Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony. Dzisiaj podatek giełdowy. Coś znienawidzonego przez większość inwestorów, którzy ten podatek płacą, ale dzisiaj chciałbym też powiedzieć o tym ukrytym podatku od E T F-ów na rynkach zagranicznych. Jeżeli nie podejmujecie decyzji roztropnie lub po prostu o tym nie wiecie, że możecie zapłacić aż czterdzieści procent od tego, co uważacie, że jest pasywne, długoterminowe i powinno być na emeryturę i spadkowe jeszcze dla waszych dzieci, to możecie ich zostawić naprawdę z dużym problemem. No i o tym właśnie dzisiaj podczas specjalnego wydania naszego czwartkowego webinara. Materiały, które dzisiaj poznacie, są też do przeczytania i do pobrania na stronie Squabera w menu Edukacja. Tam znajdziecie, jak rozliczać zysk kapitałowy. Tam znajdziecie więcej też szczegółowych informacji. Natomiast w pierwszej kolejności chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że dzisiaj porozmawiamy o tym, co jest podstawą rozliczenia zysków kapitałowych, czyli gdzie mamy tą jakby prawną jurysdykcję. Później porozmawiamy sobie o tym, co to jest zryczałtowany podatek od dywidend, no ale później przejdziemy już do szczegółów, czyli jak rozliczać po pierwsze zyski, później ewentualnie straty, jak wypełniać to od podmiotów z rynku zagranicznego i to wszystko doprowadzi Was do tego, żebyście wiedzieli, w jaki sposób faktycznie ten zysk kapitałowy Was dotyczy. Jeżeli chodzi o podstawę, no to oczywiście mówimy o ustawie, która decyduje o tym, że zyskami kapitałowymi co do zasady powinniśmy się dzielić z państwem, dziewiętnaście procent od różnicy między dochodami a kosztami uzyskania tych dochodów, czym są na przykład opłaty i prowizje. Co do zasady fajna zmiana nastąpiła w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czy od dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo możemy rozliczyć straty z lat ubiegłych. I tutaj jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli chodzi o straty z lat ubiegłych, możecie wykorzystać tylko te, które zgłosicie do Urzędu Skarbowego. Dlatego warto to robić. Jeżeli ktoś z Was kończy rok ze stratą u polskiego, w polskim domu maklerskim, który automatycznie wysyła P I T do Urzędu Skarbowego, to wystarczy je oczywiście zatwierdzić, temat załatwiony. Możecie w przyszłym roku na przykład z nich skorzystać, żeby obniżyć podstawę opodatkowania. Ale jeżeli ktoś z Was korzysta z podmiotu zagranicznego, który nie rozlicza się z Wami czy z Urzędem Skarbowym automatycznie, to dobrze zgłosić taką stratę, żebyście właśnie za rok mogli to wykonać. Jeżeli zupełnie Was ten temat nie interesuje i chcecie komuś to zlecić, to to jest jedna z tych moment, jeden z tych momentów, w których warto to zrobić, zwłaszcza jak macie dużo transakcji i dużo mm, różnych podmiotów, bo to troszkę zajmuje czasu, ale jeżeli macie jeden rachunek zagraniczny, nie mieliście tam dużo transakcji, to warto to zrobić po prostu. Często podmioty, które działają w Polsce, dają takie podstawowe rozliczenia, które pozwalają to zrobić w sposób efektywnie, wypełniając po prostu poszczególne pola.
Natomiast tutaj jest jeden minus, jeżeli ktoś z Was ma spółkę z o o lub jakikolwiek inny sposób otrzymuje dywidendy, no to one się nie liczą, jakby z, nie da się ich zmeczować z zyskami kapitałowymi, czyli jeżeli na giełdzie mielibyście stratę, w Waszej spółce mielibyście zysk, no to niestety jeżeli inwestujecie prywatnie na giełdzie, to niestety to się nie da skompensować z tą dywidendą i niestety podatek jest płacony u źródła. I to jest o tyle istotne, że jeżeli ktoś z Was inwestuje na giełdzie, to zazwyczaj, jeżeli macie rachunek inny niż I K E czy I K Z E, otrzymujecie dywidendę pomniejszoną o dywi-, o podatek od zysków kapitałowych, czy dokładnie rzecz ujmując, właśnie żeby tutaj nie mienić nomenklatury, podatek od dywidend. Bo to jest podatek, który płaci spółka w momencie, w którym wysyła do Was pieniądze. Oczywiście, jeżeli macie rachunek I K E, o czym powiemy za chwilkę, to ten podatek nie jest płacony. Niemniej dziewiętnaście procent od dywidend jest po prostu ukrócany, zanim otrzymacie je na rachunek, chyba że macie rachunek I K E. Natomiast jeżeli chodzi o podatek od zysków kapitałowych, no to tutaj co do zasady to jest dziewiętnaście procent, mówimy o tym, że to jest podatek belki. No i co do zasady płacimy to od różnicy między dochodem a kosztami obsługi tego, tych, tych transakcji, czy jakieś opłaty, tego typu rzeczy. I to też w ramach P I T u domy maklerskie wysyłają do Urzędu Skarbowego, a w przypadku, w którym wy korzystacie z jakichś płatnych rozstrzygnięć. I tutaj ważna uwaga. W Squaberze na przykład możecie też otrzymać od nas oczywiście fakturę, czy to imienną, czy to na firmę. Jeżeli macie rozliczenia giełdowe, to są stanowiska, które mówią o tym, że taki koszt można potraktować jako koszt uzyskania dochodu z giełdy. Natomiast nawet kiedyś mieliśmy taki plan, żeby uzyskać interpretację podatkową, ale niestety interpretacja podatkowa w Polsce dotyczy podatnika, a nie jakby podmiotu, który by to wystosował. Więc jeżeli, jeżeli chce, chcielibyście mieć jasną, czystą głowę, czy takie koszty jak na przykład serwisy Squaber kropka com chcie-, moglibyście umieszczać w waszym zestawieniu podatkowym jako koszt uzyskania dochodu od zysków kapitałowych, czy dochodu od, o, kapitałowego, to powinniście zapytać wasz urząd skarbowy, najlepiej w formie interpretacji indywidualnej. Tylko to was będzie w stu procentach chroniło. Niestety nie da się tego zrobić ogólnie, a dlatego, że takie jest skonstruowane prawo w Polsce. Nie wiem, kto to wymyślił, ale gratulujemy mu. Jeżeli chodzi natomiast o e, omijanie podatku, co jest dziwnym słowem w kontekście tego, że to jest totalnie legalne. I K E i I K Z E, dwa rachunki, które możecie wykorzystywać do tego, żeby nie płacić podatku od zysków kapitałowych i od dywidend ze spółek notowanych na giełdzie, które macie w swoim portfolio. I K E, czyli indywidualne konto emerytalne, oraz I K Z E, czyli indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego. Te dwa konta są możliwe do założenia w wielu, prawie wszystkich biurach maklerskich w Polsce, w tym X T B też ma rachunek I K E, ale także i biuro maklerskie Alior Banku ma I K E i I K Z E, więc też możecie założyć, korzystając z naszej niższej prowizji, dlatego że w no, biurze maklerskim Alior Banku mamy obniżoną prowizję dla użytkowników Squabera Premium, a w, na przykład I K Z E rachunek ma też jeszcze dodatkowy parasol podatkowy w trakcie, że tak powiem, trwania. Natomiast co do zasady, jeżeli chodzi o te dwa te dwa rachunki. One powinny być pewnego rodzaju podstawą, tak? Jeżeli inwestujecie na giełdzie z myślą długoterminową, bo chcecie budować sobie pewną poduszkę emerytalną, to powinniście korzystać z rachunku I K E jako bazy. Później rachunek I K Z E. Chyba że ktoś z Was ma duże dochody i płaci już drugi próg podatkowy, to wtedy rachunek I K Z E jeszcze bardziej się opłaca, bo potrafi Wam zwrócić no naprawdę dużo. Zresztą artykuł na temat bloga, te, na temat tych dwóch rachunków, ich porównania znajdziecie również podpięty w opisie. Co do zasady, jeżeli rozliczacie się od transakcji i robilibyście to samoczynnie, to jest zasada FIFO. I teraz krótkie omówienie, czym ona jest. First out, first in, first out, czyli jeżeli kupiliście jakąś akcję w kilku transakcjach, na przykład kupiliście pierwszego stycznia dziesięć akcji Orlenu, później kupiliście w czerwcu dziesięć akcji Orlenu i na koniec roku w grudniu sprzedaliście dziesięć akcji Orlenu, to wasz zysk liczony jest od transakcji ze stycznia i grudnia. Czyli ta czerwcowa niejako dalej widnieje w waszych statystykach. I to jest ważne, bo czasami próbujemy optymalizować, nie optymalizując. Czyli inaczej mówiąc, jak mieliście kilka trans- transakcji pod rząd, stwierdzacie, dobra, to połowę upłynnię, żeby mieć jakąś stratę do rozliczenia, no jak się okazuje, że akurat upłynniacie te akcje, które jeszcze wam dają zarabiać. No, tutaj musicie zawsze o tym pamiętać, że na giełdzie liczy się według FIFO, czyli first in, first out. A dodatkowo, jeżeli chodzi o przeliczanie czy walutowych prze, przewalutowań różnego rodzaju, czy to na rynku Forex, czy zakupu akcji amerykańskich, korzystamy ze średniego kursu walut obcych ogłaszanych przez Narodowy Bank Polski z dnia roboczego poprzedzającego transakcję sprzedaży. Dokładnie tak. Analogiczna sytuacja wygląda z kosztami w walutach obcych, tak? Czyli tutaj również średni kurs. I to jest oczywiście coś, co jest do zautomatyzowania, jeżeli ktoś ma dużo transakcji, ale są też podmioty, które po prostu pomagają rozliczać takie rzeczy. Większość tutaj jesteście w stanie załatwić nawet online, nie wychodząc, nie spotykając się z nikim, tylko wysyłając statementy. No i firmy specjalizuje, specjalizujące się w tym mają po prostu już stworzone automaty, które to liczą, tworzą takie zestawienie i możecie je zgłosić do Urzędu Skarbowego. Prawdopodobieństwo, że Urząd Skarbowy się zorientuje, że jest jakaś pomylona jedna transakcja, bo jest kurs walutowy z dnia następnego, a nie poprzedniego, to jest małe, ale jednak mimo wszystko pamiętajcie, że mówimy z Urzędem Skarbowym, który za pięć lat może się obudzić, że coś było nie tak. Dlatego warto dbać o to, aby było tutaj porządek. To jest rozliczenie roczne, robić je dobrze, zamknąć temat i w kolejnym roku skupić się na kolejnym inwestowaniu. Samodzielna ingerencja w P I T trzydzieści osiem no niestety jest konieczna wtedy, kiedy macie brokera zagranicznego, który nie daje Wam, czyli jakby nie wysyła do Urzędu Skarbowego rozliczenia podatkowego. Tak jak wspomniałem, podmioty typu na przykład Saxo Bank oferują statementy, które są już dostosowane do rozliczenia podatku, więc nie musicie nic przewalutowywać, nie musicie nic, nic kombinować, po prostu otrzymujecie zestawienie, które, na podstawie którego wypełniacie P I T trzydzieści osiem. Czyli na przykład Musicie zadeklarować oczywiście takiego, jest do tego dodatkowy formularz, który pozwala Wam zgłosić takiego brokera, że mieliście tam transakcję i rozliczenie i na podstawie tego dodatkowego tutaj z formularza zgłoszeniowego później uzupełniacie P I T trzydzieści osiem, zmieniając parametry, te, które są automatycznie wypełnione przez, przez Urząd, przez Urząd Skarbowy na podstawie zgłoszonych przez, przez domy maklerskie polskie swoich P I T-ów. Jeżeli chodzi o odliczanie straty, tutaj bardzo ważna rzecz się zmieniła od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Mamy możliwość rozliczenia całości strat w jednym picie. Czyli jeżeli na przykład przez kilka lat mieliście straty, a później okazał się super rok, to możecie wszystkie te straty rozliczyć w ciągu tego jednego roka, roku pod warunkiem, że nie przewyższą pięciu milionów złotych. Później pięćdziesiąt procent można rozliczyć. Kiedyś to było zupełnie inaczej. Myślę, że wiele osób pamięta o tym, jak to było kiedyś, czyli przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem można było rozliczać tylko pięćdziesiąt procent straty z danego roku. Czyli jeżeli miałem stratę w dwa tysiące siedemnastym i w dwa tysiące osiemnastym roku zysk, to mogłem zrobić tylko pięćdziesiąt procent straty z dwa tysiące siedemnastego roku. Nie wiedzieć, dlaczego ktoś miał taki genialny pomysł. Dzisiaj jest to na szczęście już bardziej unormowane. Możemy do pięciu milionów złotych straty rozliczyć od razu, później pięćdziesiąt procent pozostałej kwoty. I teraz, i to jest o tyle istotne, że to prawo się zmieniło nie wstecznie, czyli można by było, można było dopiero od dwa tysiące dziewiętnastego roku stosować takie działania, ale że jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to możemy pięć lat wstecz rozliczyć, czyli dwa tysiące dwadzieścia trzy, dwa, jeden, dwadzieścia i dziewiętnaście. Więc już nikt nie sięga do lat z dwa tysiące osiemnastego roku, do strat z dwa tysiące osiemnastego roku. W związku z tym też już nie obowiązuje ten dualicz-, ten dualizm w tym temacie, tylko po prostu jeżeli ktoś z Was zaksięgował straty, to możecie pięć-, sto procent tych strat zaksięgować od razu w tym roku, jeżeli macie zysk. I warto z tego korzystać, bo po co płacić więcej? Dlatego zachęcam do tego, żeby po pierwsze, jak macie straty, to je zgłaszać, a po drugie, jak macie zgłoszone, to je rozliczyć. Nieważne, który rok weźmiecie sobie pod uwagę, oczywiście im starsze, tym lepsze, dlatego że one mają swój termin ważności, czyli właśnie te wspomniane pięć lat. E, tutaj macie takie przykłady, ja może przejdę tylko przez jeden. Jeżeli macie zysk w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a straty w latach między dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim, tak jak tutaj macie po prawej stronie zaznaczone, em, to możecie wszystkie te straty, e, wykorzystać do rozliczenia zysku z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale ponieważ macie tylko pięć e, tysięcy złotych zysku, a strata z dwa tysiące dziewiętnastego roku wynosi cztery, dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące, to najlepiej byłoby, e, wziąć, e, stratę z całą dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo za rok ona przypadnie, z dwa tysiące dwudziestego wziąć tysiąc złotych i ostatecznie nie zapłacić zysku kapi-, dochodu od zysków kapitałowych, znaczy podatku od zysków kapitałowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Więc jakby z tej perspektywy zawsze sięgamy do najstarszego, a te pozostałe lata pozostaną na kolejny ok-, okres. I teraz ważne jest to, że ten, em, tysiąc złotych, który zostanie z dwa tysiące dwudziestego roku, również możecie rozliczyć oczywiście w kolejnym roku. E, więc to jest, e, pierwsza rzecz. Druga, drugi przykład. Znaczy to jest przykład drugi. E, tutaj macie, e, troszkę większy zysk, e, i bardziej skomplikowany dochód, więc zachęcam Was do tego, żebyście sobie ten przykład przeczytali we własnym zakresie, pobierając czy czytając jakby tą naszą stronę, e, poświęconą podatkowi. Znajdziecie link w opisie tego materiału. Em, I tutaj już w ogóle skomplikowany temat, więc go nie będę w tej chwili przytaczał, ale też zwracam Wam uwagę, że możecie go spokojnie przeczytać. Może akurat dla Was jest przydatny. I teraz, jeżeli chodzi o ten ukryty poda-, podatek, mm, e, od zysków kapitałowych na E T F-ach, do tego za chwilkę, bo chciałem już o tym powiedzieć, już się tak niecierpliwie, żeby o tym powiedzieć, a to mówimy jeszcze o spółkach zagranicznych na G P W i podatku od zysków, e, kapitałowych, czy od dywidend, ten zryczałtowany dywidendowy podatek. Jeżeli, e, inwestujemy normalnie w takie spółki poprzez rachunek maklerski, nie I K E, nie I K Z E, tylko zwykły, to otrzymujemy dywidendę pomniejszoną o podatek, który jest u źródła. Czyli jeżeli mamy spółkę z państwa, które ma piętnaście procent od stopy dywidendy, czy podatku od dywidendy, to otrzymamy poda-, dy-, dywidendę pomniejszoną o piętnaście procent. I naszą rolą jest to, żeby dopłacić cztery procent różnicy. Czyli naszym obowiązkiem jest wyliczenie różnicy i dopłacenie tego do Urzędu Skarbowego. Jeżeli natomiast, em, płacimy, jeżeli podatek u źródła wynosi trzydzieści procent, jak na przykład spółek zagranicznych amerykańskich, e, i otrzymamy taką dywidendę pomniejszoną o trzydzieści procent, no to nikt nam tego nie odda. Dlatego jest coś takiego jak jeszcze, e, tutaj, e, możliwość rozliczenia, czy jakby uniknięcia podwójnego opodatkowania, gdzie mamy możliwość zgłoszenia, e, odpowiedniego formularza. Natomiast, e, tutaj jeszcze taki przykład, w jaki sposób to się rozlicza i właśnie ten P I T Z G, o którym wspominałem wcześniej, tylko nie nazwałem go, to jest możliwość zgłoszenia dodatkowo właśnie transakcji na rynku zagranicznym, zagranicznego brokera, e, który, e, który nie zgłasza do Urzędu Skarbowego tych podatków. Natomiast tutaj macie też taki przykład, który bardziej to obrazuje. Natomiast ważne jest to, i to jest podsumowanie, tak, że jeżeli zagraniczna spółka na G P W nie pobrała podatku u źródła, e, wówczas polski inwestor musi zapłacić pełne dziewiętnaście procent w zeznaniu rocznym. E, natomiast warto wtedy się upewnić, czy zagraniczne przepisy nie nakładają dodatkowych obowiązków. To jest częsty case, że inwestorzy w Polsce dokonują transakcji na spółkach zagranicznych, w ogóle nie interesując się jurysdykcją podatkową, bo niestety zdarzają się sytuacje anormalne. Czasami na przykład inwestowanie w tak zwane rejty, czyli fundusze, które zajmują się wynajmowaniem nieruchomości, jest obarczone dodatkowymi podatkami, w sensie Myślimy, że inwestujemy w coś, co będzie bardzo efektywne, po czym jak się całe stopy podatków na przestrzeni wszystkich jurysdykcji policzy, to co nam skapie jest pomniejszone na przykład nawet o trzydzieści procent i nie da się tego uniknąć. Dlatego te dywidendy później są dużo mniej atrakcyjne niż na przykład spółek dywidendowych. Ale właśnie umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, co jest też pewnym standardem w przypadku podmiotów polskich, X T B czy Dom Maklerski, Alior Bank czy B O Ś, wszystkie dają możliwość wypełnienia właśnie takiego wniosku i daje to możliwość po prostu uniknięcia opodatkowania podwójnego. Co jest ciekawe, Unia Europejska czy Polska ma dziewiętnaście procent stopy czy podatku od zysków dywidendowych, natomiast w przypadku Ameryki to jest trzydzieści procent, ale podatek w U S A, który zostanie pobrany w przypadku unikania podwójnego opodatkowania, będzie piętnaście procent. Znowu musimy później zadbać o te cztery punkty procentowe, które musimy sami rozliczyć. Natomiast jeżeli chodzi o sam formularz W E, W osiem B N, to jest ten formularz, który Was interesuje. Jeżeli inwestujecie na giełdzie zagranicznej powin-, czy w Stanach Zjednoczonych, powinniście taki formularz wypełnić. Standardowo podmioty same się o to proszą, żebyście taki formularz wypełnili. Natomiast co do zasady, jeżeli gdzieś inwestujecie, pamiętajcie o tym, żeby to zweryfikować. E, tutaj macie też instrukcję krok po kroku, jak wypełnić formularz W osiem B N. O, znajdziecie go też na tej stronie, do której Was kieruję link w opisie. Tutaj też macie też wskazówkę o tym, jakie są najczęstsze błędy wypełniane w osiem B N. Natomiast pamiętajcie, że podstawową rzeczą jest to, żeby wypełnić swój numer PESEL, bo to jest Wasza identyfikacja podatkowa w, w ramach konta indywidualnego. E, oczywiście wypełnić Polskę jako e, kraj rezydencji podatkowej, bo nie jesteście rezydentami Stanów Zjednoczonych. No i oczywiście, jeżeli jesteście rezydentami Stanów Zjednoczonych, to nie możecie tego wypełnić. To jest w ogóle inny sposób. Ale też musicie mieć podpis. Chociaż e, te podpisy to jest też ciekawy case, bo jakoś to jest wszystko y, robione elektronicznie, ale y, da się. I teraz ostatni wątek, który chciałem poruszyć, czyli właśnie ukryty podatek od E T F-ów, które myślicie, że w długim terminie dadzą Wam bardzo fajnie zarobić. Nie tylko E T F-ów, ale akcji również. Wszystko to, co inwestujecie na amerykańskiej giełdzie, jeżeli jest to spółka czy podmiot, który jest zarejestrowany w Ameryce, to niestety podlegają tak zwanemu estate tax. I te estate tax to jest podatek, który dotyczy inwestorów, którzy posiadają aktywa finansowe w Stanach Zjednoczonych, czyli amerykańskie akcje, E T F-y notowane w U S A, nieruchomości w U S A czy gotówka na kontach w bankach amerykańskich. I to jest też problem. Jeżeli macie podmiot, przez który inwestujecie i jest to podmiot amerykański, to również ta gotówka, która znajduje się na tym koncie, podlega estate tax. Kiedy ten, ten estate tax jest, y, naliczany? Wtedy, kiedy umrzecie. Czyli jeżeli nie zadbacie o ten temat wcześniej, na przykład przed śmiercią, a wiemy czasami, że Wypadki chodzą po ludziach, nikomu tego nie życzę, ale na to trzeba być przygotowanym. To niestety wasza rodzina y, obudzi się z sytuacją, w której musielibyście ten estate tax zapłacić. Taką jakby opcją, możecie się, takim pewnym zabezpieczeniem, to jest oczywiście podzielenie się numerem rachunku, danymi do logowania i osoba, która ma do tego dostęp, musiałaby pierwsze co pomyśleć, kiedy wam się coś wydarzy, to to, żeby wejść na rachunek bankowy czy rachunek maklerski, wszystko sprzedać, przelać pieniądze do Polski, zanim się wyda, że ktoś z was umarł. No to nie jest case, o którym ktoś będzie myślał w momencie waszej śmierci, więc no, trzeba o to zadbać. No albo kogoś wynająć do tego, żeby to <laughs> zrobił. W każdym razie jest to nieprzyjemny podatek, podatek, który wynosi nawet czterdzieści procent, więc to jest dużo. Są od tego zniżki, dlatego że po pierwsze dopiero kwoty powyżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów dla nierezydentów podatkowych amerykańskich podlegają temu podatkowi. Jest cała tabelka, która rozpisuje, jakie kwoty do jakiego poziomu. Natomiast nie, w, w formularz W osiem B N nie obniża tego podatku, tak więc on nie ma wpływu na to. Natomiast to, co jest ważne, nie podlegają podatkowi estate tax E T F-y na indeksy amerykańskie notowane w Europie i tutaj dlatego europejskie E T F-y mogą być odpowiedzią na Waszą potrzebę. Akcje spółek spoza U S A, czyli jak macie A D R-y na akcje na przykład chińskich spółek, które kupujecie, no to one nie będą podlegały temu estate tax, czy też obligacje amerykańskie, bo zostały zwolnione z tego podatku. Tu macie taką tabelkę, akurat zapożyczyliśmy z D N A Rynków, gdzie macie informacje na temat poszczególnych podmi-, czy poszczególnych klas aktywów, które są, które są, które podlegają podatkowi, czy to estate tax, czy też od darowizny, bo ważne jest też to, że darowizny też są opodatkowane. Tutaj, jeżeli chodzi o stawkę estate tax, no to ona jest też zależna od kwoty. Tutaj macie stawkę podatku oraz podatek należny. Ostatecznie no, dopiero od miliona dolarów faktycznie te czterdzieści procent obowiązuje. Natomiast no, nie da się ukryć, że jeżeli... Aha, to jest jakby kwota powyżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów, bo liczymy wszystko powyżej sześćdziesięciu tysięcy dolarów. No i tutaj jakby najważniejszą kwestią jest to, że jak macie tam niedużo pieniędzy, to może to nie jest kwestia jakiegoś problemu, ale jeżeli ktoś faktycznie zgromadzi z Was duży majątek, na przykład właśnie ten milion sześćdziesiąt tysięcy i przyjdzie do y, śmierci, to niestety wasza rodzina będzie musiała ten podatek uregulować, żeby odzyskać pieniądze, znaczy pozyska, odzyska pieniądze, pomniejszono ten podatek. No a to jest duży uszczerbek, tak? No bo głupio płacić czterysta tysięcy do Urzędu Skarbowego w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza, bo co innego jeszcze jakbyśmy płacili to w Polsce, chociaż dalej chyba nikt by nie chciał tego zrobić.
E, tutaj macie przykład, jak obliczyć estate tax. To już zostawiam Wam do zgłębienia w momencie, w którym sobie wejdziecie na stronę Squabera. Natomiast tutaj macie taki model, który mógłby Wam troszkę podpowiedzieć, jak obejść ten podatek albo jak sobie radzić z tym podatkiem. Bo generalnie, jeżeli chodzi o estate tax, możecie przekazać majątek za życia, czyli darowiznę, ale niestety też zapłacicie podatek od darowizny, która jeżeli będzie podlegała tej darowiźnie. I też nierezydentów wynosi czterdzieści procent dla kwoty powyżej siedemnastu tysięcy dolarów rocznie, więc to też nie jest jakieś super uniknięcie podatku. Przekazanie majątku za życia, czyli możecie zrobić darowiznę, ale tutaj, czy właśnie inny sposób, to założenie fundacji rodzinnej. Tutaj oczywiście zachęcam do kontaktu z doradcą podatkowym, który pomoże przeprocesować ten temat i zwróci uwagę na wszystkie niuanse. Natomiast dla dużych y, majątków myślę, że fundacja rodzinna, jeżeli nie będzie podlegała dalszym zmianom y, i tej niepewności, to może być fajnym rozwiązaniem. Wybór innych aktywów zwolnionych z estate tax, czyli na przykład inwestowanie, obligacje, no to ok, akcje spoza U S A czy A D R-y, no to tutaj jak najbardziej możemy to wykorzystywać. Natomiast E T F-y, i tutaj moja rada, jeżeli korzystacie z E T F-ów, to nawet na polskim WIG dwadzieścia też macie E T F-y oparte o S and P pięćset czy o inne indeksy. Możecie korzystać właśnie z beta E T F-ów, nie ponosząc tego ryzyka, no bo to jest aktywo, które jest notowane w Polsce, podlega polskiej jurysdykcji podatkowej, nie macie żadnego, żadnego połączenia ze Stanami Zjednoczonymi. Możecie to robić na waszym rachunku maklerskim, korzystając z dobrodziejstw tego rynku, w którym jesteśmy, na przykład na rachunku I K E. Więc E T F-y niekoniecznie musicie kupować te amerykańskie. Ja wiem, że jest pewna fama taka, która mówi o tym, że te amerykańskie są najbezpieczniejsze, najlepsze. Natomiast no, prawda jest taka, że europejski rynek E T F-ów też się rozwinął. W Polsce też mamy beta E T F-y i jesteśmy w stanie inwestować właśnie nie wchodząc w ogóle w coś takiego jak estate tax. Więc oczywiście niektóre z tych E T F-ów mają mniejszą płynność, więc są też gorzej wyceniane, ale co do zasady jesteście w stanie na najbardziej popularne indeksy znaleźć naprawdę E T F-y w Europie, nie martwiąc się o właśnie estate tax. Więc pierwszą rzeczą jest po prostu zweryfikowanie, gdzie jest notowany ten E T F i w jaki sposób wy w ten sposób, czy jak, jak, jak w niego inwestujecie, tak? Czy europejski, czy amerykański. I teraz E T F-y właśnie amerykańskie podlegają estate, estate tax, bo są notowane na giełdzie w Nasdaq czy N Y S E. I to, to jest bardzo ważne. To, co jest, jakby decyduje o tym, gdzie jest notowane dane aktywo. Bo pamiętajcie, że kupując aktywo w postaci akcji czy E T F-ów, stajecie się jego właścicielem, więc jesteście zarejestrowanymi akcjonariuszami danego E T F, danego aktywa. Jeżeli kupowalibyście C F D na takie rzeczy, no to to nie, bo to nie jest prawo. Nie, kupując C F D nie kupujecie praw własności, tak? Tylko kupujecie prawo do rozliczenia różnicy w kursie.
Więc to są dwie zupełnie różne rzeczy. Podobnie jak handlujecie na przykład jakimiś instrumentami pochodnymi w Polsce, nie wiem, certyfikatami turbo. To są też wszystko rzeczy pochodne, nie stajecie się właścicielami. Dopiero w momencie, w którym kupujecie czystą akcję, czysty E T F, który jest notowany na giełdzie w U S A i ma, i nie jest A D R-em, no to wtedy podlegacie podatkowi estate, estate tax. Więc z mojej strony i z mojej perspektywy zachęcam Was gorąco do tego, żeby przede, przede wszystkim inwestować świadomie i wiedzieć, co faktycznie podlega temu tematowi, rozliczać swój, swoje straty z lat poprzednich, nawet u brokerów zagranicznych, deklarując, jakie były przelewy, czy jakie były dokonywane transakcje, i korzystając ze sprawdzonych podmiotów, które my polecamy w Squaberze, jesteście pewni, że Wam w tym pomogą, bo też na to zwracamy zawsze uwagę. Natomiast jeżeli chce, chcielibyście rozliczać te podatki z profesjonalistami, to na pewno warto z tego korzystać, zwłaszcza kiedy macie dużo transakcji, bo szkoda się pomylić, a warto z podatkami mieć wszystko uporządkowane, żeby nikt się do Was nigdy nie przyczepił. Dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie, że materiały znajdziecie w Squaberze w specjalnej zakładce Edukacja. Link znajdziecie w opisie tego materiału. A teraz Wam serdecznie dziękuję i do usłyszenia na kolejnych materiałach. Cześć!